No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. Witam o trzeciej w nocy, trzecia w nocy w przesilenie letniej, tak to u nas wygląda. A dlaczego trzeciej w nocy? Dlatego, że pracuję w służbie zdrowia i mam dzisiaj dyżur na telefon i byłem właśnie w nocy do nagłym wypadku. Teraz dopiero przyjechałem. Jest możliwe, że mnie dzisiaj jeszcze wezwą do jednego wypadku, tylko nie jest pewne, czy pacjent będzie wymagał operacji, czy nie. Dlatego kończę ten dyżur o 8 rano i do 8 już się nie będę kładł. Kładę się później i idę spać. A dlaczego jestem w ogrodzie? Dlatego, że wczoraj, gdzie jest ta palma? Odwrotnie. Tu. Ten tu Wagner. Miałem go wkopać wczoraj wieczorem do ziemi, ale że mi wieczorem zadzwonili, więc ani meczu nie zobaczyłem, ani palmy nie wkopałem, tego teraz wkopię. Mam nadzieję, że nocne wkopywanie palmy, to jest trachycarpus wagnerianus, mniej <laughs> podzieli to środowisko naszych palmiarzy niż film, w którym obcinałem kwiaty karłatki. A obcinałem je, jak mówię, dlatego, że mamy tak krótki sezon wegetacyjny, że nie chciałem, żeby w pierwszym sezonie ta palma traciła energię na kwiaty, tylko żeby mi się zakorzeniła. Bo nasza wiosna w stosunku do poprzedniego roku jest opóźniona o 40 dni. O 40 dni, poza tym nasze lato nie jest tak to ciepłe, gdy dzisiaj w Polsce wy się smażycie przy tam plus 30 paru stopniach, chyba miałem 34, dzwoniłem do babci, u mnie dzisiaj było 21. 21 to jak na polskie warunki to nie jest ciepło, jak na nasze to jest normalne lato. Ale mówię, i gdy się pracuje w nocy i trzeba spać w ciągu dnia, to zdecydowanie wolę spać, gdy jest plus 21 przy otwartym oknie, niż plus 34, wierzcie mi. Poza tym, jak mówię, spójrzcie, jak tu jest jasno trzeciej w nocy. A to tylko dlatego, że jestem na tym samym równoleżniku, gdzie ja mieszkam, na którym znajduje się Morze Ochojskie, Irkuck, Kamczatka, Alaska, Zatoka Hudsona i tak dalej. Jestem dokładnie na tym samym równoleżniku, z tym, że mamy łagodniejszy klimat niż tamte miejsca, dlatego że Wielka Brytania to jest wyspa, jesteśmy otoczeni morzem, a dodatkowo z zachodu mamy ciepły prąd Gulf Stream, który troszkę nas tu ogrzewa, bardziej ogrzewa zachodnie brzeże, jasno wschodnie, więc aż nas tu aż tak bardzo nie ogrzewa, ale mimo wszystko mamy łagodniejszy klimat niż na przykład Irkuck czy Alaska.
Tutaj widzicie moją palmę. To jest właśnie to, Trachycarpus wagnerianus. To jest według najnowszych badań podgatunek Fortunego. Teraz mi wrzuci tak. Który ma bardzo, ale to bardzo sztywne liście i są one mniejsze zdecydowanie niż ta zwykła odmiana Fortunego, ale są bardzo sztywne. Dlatego są bardzo sztywne, bardzo fajnie się tu u mnie sprawdzą, bo tu u mnie nad morzem trochę wieje. A gdzie go będę sadził? To jest tak, tu się u mnie zacznie w przyszłości ta egzotyczna dżungla, tam już coś rośnie, tak dalej. Tutaj też, to jest ta bardziej cienista część ogrodu, tam jest ta bardziej słoneczna, tam jest karłatka, próżnik niebieski, a tutaj, tu jest taki półcień i myślę, że właśnie w ten półcień ten trach, on sobie dobrze tutaj powinien poradzić mimo wszystko. Tutaj trochę wieje, bo to jest tam ta przestrzeń pomiędzy domem, ale tej odmianie trachycarpusa to nie będzie przeszkadzać. I myślę, że w tym miejscu nada to właśnie fajny, tropikalny efekt już od samego początku, bo tu będzie ten Wagner, tutaj kilka tropikalnych roślin, tu jakiś będzie bambus, tu coś z dużymi liśćmi, tam jest, jak widzicie, araucaria. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało. Więc jeśli chcecie mieć tropikalny efekt, jak najbardziej polecam trachycarpusy i to właśnie myślę, że tutaj za kilka lat będzie to fajnie wyglądało. Palma już wyciągnięta z doniczki i tylko spójrzcie na te korzenie. Czyż nie fajne? Tak właśnie powinny wyglądać korzenie palmy, której kupujecie w doniczce. Nie są przerośnięte, ale są widać bardzo silne i bardzo zdrowe. Także tą palmę będę wsadzał. Kupiłem ją w Hardy Palms. Te palmy może nie są u nich najtańsze, ale jak widzicie, spójrzcie na te korzenie. Warto czasami troszkę więcej zapłacić. A gdzie ją będę wkopywać? Tutaj? Jak widzicie, ani specjalnie tego otworu tutaj do niej nie przygotowałem. Trachycarpus wagnerianus, jak i fortunei są bardzo odporne. Można dodać im troszeczkę lepszego drenażu, ale myślę, że nie będę. Myślę, że po prostu, że tak to wsadzę. Jedyne, co dodam, to będzie mykoryza, dlatego żeby te korzenie fajnie się mi tutaj wzrosły, weszły w symbiozę właśnie z tymi pożytecznymi grzybami i powinno być ok. Jeszcze raz spójrzcie tylko na te korzenie. Piękne. Tak właśnie powinny wyglądać korzenie palm, które kupujecie w doniczkach.
Bo to Wam zagwarantuje, że ta palma nie zgubi liści i od przyszłego roku, gdy tylko tutaj wzrośnie, zacznie mi tu ładnie wypuszczać liście. Taki jest plan. Bo jeśli kupicie palmę wykopaną z plantacji, ogołoconą z liści, ogołoconą z korzeni, stracicie rok czy nawet dwa na to, żeby ona się porządnie zakorzeniła. Palma już gotowa do wsadzenia. Trochę otrzepałem ją tutaj z tej ziemi, w której rosła, tylko dlatego, żeby te korzenie wcześniej się wzrosły właśnie w moją ziemię, nie rosły w tej swojej bryle korzeniowej. Także tak to tutaj wygląda. Teraz na środek, bo tam nie brakuje w środku. Widać, te korzenie są na zewnątrz. Dodam trochę ziemi. Mykoryza, właśnie te grzyby, które wejdą w symbiozę z korzeniami palmy. To powinno wystarczyć. I teraz tak, jak zawsze mówię, jak każdą roślinę, którą wsadzacie, sprawdźcie. Każda roślina ma lepszą i gorszą stronę. Jak to będzie wyglądać? Może troszkę bardziej. To powinno być chyba ok teraz. Że tak? Nie. Ostawimy to w ten sposób. Tutaj trochę bardziej, żeby prosto rosła. Będzie prosto? Będzie prosto. Dobra. Teraz to po prostu wkopię i zaraz zobaczycie efekt końcowy wkopywania, nocnego wkopywania Wagnera do ogrodu. Tutaj już po 4 rano wypiję sobie kawę. Proszę, jak ładnie słoneczko wstaje. Nie jest najgorsze to lato, muszę powiedzieć. Nie jest najcieplejsze, ale jest ok. Dobra. Palma wkopana. Tylko spójrzcie. Myślę, że tu wygląda całkiem, całkiem. Tu jest ta paproć, która mi się sama nasiała. Nie wiem, co to jest za odmiana, ale wygląda bardzo fajnie. I teraz tak, jak każdą roślinę po wkopaniu podlewamy i podlewamy solidnie. Mimo wszystko, że ziemia jest mokra, trzeba to podlać całkiem dobrze, żeby te korzenie dobrze się osiadły i żeby ziemia wypełniła wszystkie wolne przestrzenie pomiędzy korzeniami.
Palma już całkiem wkopana. Ważne, jeśli sadzicie palmę, sadźcie ją dokładnie na tą samą głębokość, na której rosła. A dlaczego tak? Jeśli posadzicie za płytko, te korzenie wierzchnie wam albo przeschną, albo zimą przemarzną. Jeśli będzie za głęboko, jest szansa, że podstawa tej palmy po prostu wam zgnije, więc sadźcie dokładnie na tą samą wysokość, w której rosła ona w doniczce. A tak, żeby ją tu posadzić, musiałem wykopać stąd migdałowca trójklapowego, którego posadziłem. Tam może przejdę, pokażę. Tu jeszcze nie przeplewione, przepraszam. Tak. Migdałowiec jest tutaj. Pod moją szeflerą, bo szeflerę musiałem te liście starsze wyciąłem. Także to tu gołe pędy. Tak to wygląda. To on to trochę zasłoni ten migdałowiec, poza tym będzie mieć trochę cienia. To myślę, że w pierwszym roku mu to przysłuży, bo te korzenie są ogołocone praktycznie, wyrwane z ziemi. Tu żurawka, a tu mi się jakaś sama nasiała, bo tu nie sadziłem. To musiało... Coś musi być z nasienia, z tej, ale... Kurczę, jakaś nowa odmiana? Nie wiem. Bo wygląda inaczej niż mateczna. A co rosło tutaj? To też, <laughs> żeby to wsadzić tam, to, ale to już wcześniej wykopałem. Zaraz wam pokażę. Tutaj, to mahonie. Mahonia Soft Cares, która ma zupełnie, to jest nowa odmiana, zupełnie inne liście. Te wszystkie inne mahonie mają liście z kolcami, które wyglądają tak. I te kolce są dosyć ostre. Natomiast ta tutaj nie ma w ogóle kolców i jak widzicie inny kształt liści. I ona powinna mi późną jesienią tutaj zakwitnąć. I tylko tak, palma posadzona, a tu mam takie gołe miejsce. A że ja gołych miejsc nie lubię, to tak myślę, co tam posadzić. Mam rośliny do cienia. I teraz tak. Posadzić tą tu jest klepkę. Bardzo fajna roślina do cienia. Bylina, która ma przepiękne kwiaty. To ja mam odmianę Typer Silk. Czy posadzić tego stopowca? Odmiana Spotty Dotty. Obydwie są do cienia. I teraz tak, stopowiec. Czy może stopowiec tam? A tu jest sklepka tu. Czy nawet tu jest sklepka tam, a stopowiec tu.
Pomyślę. Patrzcie, jaki piękny dzisiaj u nas poranek. Słoneczko świeci, za chwilę przyjdzie do mojego ogrodu. I tak, martwiłem się, zastanawiałem się, co tu posadzić. Trójsklepkę czy stopowca? <laughs> To posadziłem obydwa w sumie. Myślę, że będzie ok. Obydwa lubią cień, więc powinno być fajnie. Mówię. Tak to wygląda. I może jeszcze taka ciekawostka. Trójsklepka po angielsku nazywa się Toad Lily. Toad to jest ropucha, czyli lilia ropucha albo ropusza lilia. Nie wiem, a także trójsklepka, a tu stopowiec, odmiana Spotty Dotty. Ha, fajnie w tej kamerze wyglądam za palmą. A tutaj jeszcze tak się martwiłem, czy mi wyrośnie po tej zimie, czy nie, ale jak widać niczego sobie nie zrobił. To jest mój imbir szerokolistny, odmiana Cattleya spicata robusta. Tylko poczekajcie 2 miesiące, jak on tu pięknie zakwitnie. Czyli tak, tu będzie imbir, tu ten dekoracyjny, bardzo fajny mieliśmy stopowiec, a tu trójsklepka, która, mówię, jesienią zakwitnie i wtedy zobaczycie, jak ona cudownie wygląda, ta odmiana Taipei Silk. No, myślę, że to będzie fajny, fajny kącik, jak na początek mojej egzotycznej dżungli. I to już na tyle. Jeszcze 3 godziny i mogę iść spać. Piękny poranek, ale ja to chyba wszystko przegapię. Tu już powoli zaczyna się ruch. A nie, karetka, nie na sygnale. Dobra, reasumując. Palma wkopana. Nie dałem żadnego nawozu pod nią, nie dałem obwodnika, nie dałem kompostu. Dlaczego? Bo ja chcę, żeby te korzenie wrosły mi się w glebę. Nie ona w pierwszym sezonie, jak każda moja palma, ja nie chcę, żeby ona rosła, żeby wypuszczała nowe liście. Nie, ona ma szukać pokarmu. Im bardziej będzie jałowa ta ziemia, tym bardziej te korzenie się wrosną w tą ziemię. To jest pierwsze. Po drugie, sadzimy ją dokładnie na ten sam poziom, a jedyne, co dałem pod korzenie, to jest mykoryza, czyli ten grzyb wchodzący w pozytywne relacje, w symbiozę razem z palmą. Mam czerwony nos, bo zimno dzisiaj, a no się zrobiło teraz jakieś 8 stopni tylko. A co no? Poza tym zasadziłem trochę roślin obok niej, żeby to ładnie wszystko wyglądało. Myślę, że w tym pierwszym roku to będzie średnio, jak zawsze, ale z czasem to będzie chyba coraz lepiej.
I tak, no i co? Nocne wkopanie palmy, no taka noc, no. Jak żyć, no, jak żyć. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się ciepło. <laughs> Idę się napić jakiejś herbaty. Do zobaczenia. Cześć. Pa, pa.